Hej, dziś znowu z garażu, e, gdyż na dworze cały czas jest masa śniegu. Jest, jest, teraz zacznie się to wszystko topić oczywiście e, i płynąć, i, i, ale, ale w końcu wyjdziemy. W końcu wyjdziemy. Na razie kręcę na Zwifcie cały czas i w ogóle jestem bardzo wdzięczny za to, że jest Zwift. Ludzie narzekają na Zwifta, że to takie nudne i, i monotonne i w ogóle się nie da dłużej niż. Ale, ale ja się cieszę, że jest Zwift i że można trenować e, dobrze jakościowo w tym, w tym e, śnieżnym okresie. Um, więc, więc Zwift, Zwift jest spoko. E, oczywiście jest, jest nudno, jest rzeczywiście nudno i, i jak człowiek siedzi na Zwifcie, to się nudzi, grzebie w telefonie, e, grzebie w internetach. E, I ostatnio na internetach znalazłem siodełko zastępcze do mojego siodełka e, w Przełaju. To jest siodełko z Przełaja, troszkę mi się tu starło, trzeba by je odmalować. A że jestem leniwy i mi się nie chciało i, i w ogóle to jest starszy model Fizika, Fizik Arione, jakby ktoś pytał, e, to postanowiłem, że, że kupię to siodełko, e, siodełko z demontażu e, w dobrej cenie. Fizik Arione, taki o. A za całe... W dobrej cenie kupiłem to siodełko, bo sto pięćdziesiąt polskich złotych smoczych monet za nie dałem. I cóż, jest trochę lżejsze niż to, więc ile lżejsze, to już wam powiem. Dobra, stare ważyło dwieście dwadzieścia trzy gramy, a to waży sto dziewięćdziesiąt trzy, czyli dokładnie trzydzieści gramów. trzydzieści gramów zaoszczędziłem, więc teraz, teraz na pewno wszystkich objadę e, na moim e, leciutkim rowerze z lekkim siodełkiem. E, można tak odchudzać, można tak e, odchudzać sprzęt, można odchudzać też siebie. I dzisiaj trochę o redukcji właśnie. E, zima jest, e, jest dobrym okresem na to, żeby zrobić redukcję, dlatego że mm, no właśnie, siedzimy na Zwifcie, możemy skupić się na takim szablonowym e, treningu. E, nie ma, że jest deszcz, to nie zrobię tego treningu. Nie, no wchodzimy na tego Zwifta, czy nam się chce, czy nie i robimy, nie ma wymówek. Więc, e, więc zima jest naprawdę e, dobrym okresem do tego, moim zdaniem. Jeżeli chodzi o redukcję, to co dzisiaj powiem, to nie będzie tyle, tyle o redukcji, e, co o takich symptomach e, współistniejących z redukcją, przy redukcji, przy tym okresie redukcji.
Pierwsza sprawa to jest to, co wyciągamy, bo jakby redukcja redukcji nie jest równa. Jeżeli jesteśmy kanapowcem, jesteśmy, no, mamy bęben i ten bęben zaczyna nam zasłaniać telewizor i stwierdzamy, no przydałoby się coś z tym zrobić, bo już nie widzę tam, nie widzę T V P, nie? Może w sumie dobrze, no ale no tam nie, nie widzę nic, nie? E, no to wystarczy, że ktoś taki zacznie się jakoś tam ruszać, jakkolwiek, e, zacznie jeść zdrowiej, e, wdroży, włoży, wsadzi w siebie więcej warzyw i, i, i tyle. Nie ma w tym jakiejś, jakiejś super skomplikowanej wiedzy tajemnej, więc i to będzie efekt, który szybko zaobserwujemy. Przy dużej ilości tkanki tłuszczowej to dosyć szybko zacznie z nas schodzić. Natomiast jeżeli już jesteśmy trochę wytopieni, jeżeli coś tam jeździmy, trenujemy, ale chcielibyśmy się jeszcze bardziej wyżyłować, wycisnąć, sprawdzić, gdzie jest, gdzie jest nasz limit, no to tutaj sprawa będzie trochę, to, to będzie taka bardziej zaawansowana redukcja. I wspominałem już o tym wcześniej, oczywiście jeszcze odświeżę materiał, bo stare materiały giną bezpowrotnie na YouTubie. Jest coś takiego jak Stubborn Fat Protocol dwa zero, polecam się wczytać. E, ogólnie jest to opisany protokół postępowania z trudnym tłuszczem. E, a taka bardzo, bardzo ogólna zasada jest taka, że podchodzimy do treningu, do spalania tego tłuszczu na czczo, e, można dolać trochę kofeinki i robimy interwały. I bardzo polecam interwały, jeżeli chodzi o redukcję. E, nie polecam cardio, szczególnie jeżeli mamy już zrobioną formę, dlatego że trening cardio e, będzie, zrobi nam więcej złego niż dobrego. Będzie źle wpływał na nasze mięśnie, dlatego że trening cardio, kolokwialnie rzecz ujmując, rozleni-, rozleniwia nasze mięśnie, sprawia, że zmieniają nam się włókna mięśniowe na, e, wolniejsze, po prostu na wolniejsze, więc później okazuje się, że nie mamy siły, e, nie robimy sprintów tak jak powinniśmy i tak dalej. Także interwały, e, jest to coś, co ja polecam. Jeżeli chodzi o samą redukcję, no i oczywiście e, czy w przypadku protokołu Stubborn Fat Protocol, czy, czy interwałów i, i, i redukcji, e, ten limit kaloryczny musimy mieć trochę poniżej e, naszego dziennego zapotrzebowania, plus tego, co wytopimy, wy, wypalimy w czasie treningu. Więc jeżeli tam dziennie zapotrzebowanie mamy tysiąc osiemset kalorii, wypaliliśmy tysiąc dwieście kalorii, no to razem mamy trzy tysiące kalorii, więc jemy dwa tysiące osiemset kalorii powiedzmy. I, i, i to jest, to jest nasza redukcja. Nie polecam takiego redukowania na pięćset, tysiąc kalorii na minusie, bo, bo to nam rozwali metabolizm i skończy się źle. Bardzo polecam delikatnie podchodzić do tej redukcji, ścinać naprawdę stopniowo, nie, nie robić jakichś super długich okresów redukcji, dlatego że nasz metabolizm zwolni, będziemy mieli więcej, więcej problemów później z tym związanych, więc wszystko z głową.
Teraz, jeżeli chodzi o samą redukcję, e, mamy pewne symptomy współistniejące. Dlatego, że jeżeli wchodzimy, pierwszy symptom e, to jest poziom naszego cukru. Jeżeli wchodzimy w redukcję, to znaczy, że coś tam nam się nazbierało. A jeżeli coś tam nam się nazbierało, to zwykle znaczy, że mamy za sobą jakąś historię nie takiego odżywiania, jak, jak powinno być, nie? No, nie wiem, jedliśmy po nocach, albo jedliśmy bardzo przetworzone rzeczy, albo w ogóle jedliśmy polską piękną kuchnię i klasyczną mieszankę makroskładników, e, czyli tłuszcze i cukry, ziemniory e, i schabowy z tłustym sosem śmietanowym. Nie wiem, schabowy z sosem, nie wiem. E, w, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Węglowodany i tłuszcze w jednym posiłku naprawdę bardzo skutecznie działają w, na, w budowaniu insulinooporności i skutecznie zalewają, zalewają niesamowicie. Także coś tam zwykle e, zmusza nas do tej redukcji e, i bardzo dobrze byłoby wyregulować sobie ten cukier w taki sposób, żeby był trochę bardziej spokojny. Jeżeli mamy taki skoki cukru, nagle mamy wilczy apetyt albo chce nam się jeść, później czujemy się pełni i tak dalej, to jest coś, co może nam pomóc uspokoić nasz cukier i jest to morwa biała. Morwa biała, naprawdę wspaniała rzecz. To są owoce. Ja wciągam, wciągam dużo owoców. Bardzo smaczna, zdrowa, ma dużo witamin, minerałów i można też stosować napar z liści. Um, morwa biała ma alkaloid, taki charakterystyczny alkaloid D N J. O ile się nie mylę, możecie sprawdzić w Google. I ogólnie jej działanie jest bardzo sprzyjające osobom, które mają cukrzycę, które, ma, które mają insulinooporność. Morwa biała sprawia, że bardzo wydłuża czas rozkładu złożonych cukrów, skrobi i tak dalej, więc i, i sprawia, że mniej cukru trafia do naszej krwi. Regeneruje też komórki naszej trzustki, co z kolei sprawia, że trzustka lepiej pracuje, ten cukier jest, jest bardziej wyregulowany, nie mamy takiego łaknienia. Bardzo polecam morwę białą, ale trzeba uważać, bo jeżeli nie mamy jakoś super wysokiego cukru i najemy się za dużo morwy albo napijemy się za dużo naparu z, z morwy białej, możemy wejść w taki stan hipoglikemii. Mi się to zdarzyło, bardzo nieprzyjemna sprawa, tak mniej więcej tak jak na kacu. Pomaga oczywiście zjedzenie czegoś słodkiego, więc trzeba z tym uważać, nie wolno przeginać. Um, Także polecam. Morwa biała naprawdę sprzyja w okresie redukcyjnym.
Poczytajcie o tej mocy roślin, e, jaka, jaka drzemie w, w morwie białej. E, drugi symptom, który pojawia się szczególnie przy takich dłuższych okresach redukcji, to jest spadający testosteron, kurczący się. Uuu, źle to zabrzmiało, kurczący się testosteron. Och, ale <laughs> niestety, jeżeli będziemy mieli długi okres redukcji, to ten testosteron będzie nam troszkę leciał w dół. Jest pewna roślinka, która pozwala podbić ten testosteron, szczególnie w tym, przy tym dłuższym okresie redukcji. I jest to buzdyganek, Tribulus. Tribulus działa. Różne badania różnie mówią, ale, ale naprawdę działa. Dobrej jakości Tribulus. Też nie wolno przeginać, bo niektórym może wzrosnąć agresja, więc Tribulus jak najbardziej pozwala podbić nasz naturalny testosteron i, i zapobiec temu mm, kurczeniu się. E, też sprawia, że oczywiście będziemy lepiej zregenerowani, lepiej nastawieni do robienia tych interwałów, lepiej odbudowani do, e, do treningu. E, więc moc roślin działa. E, ja nie, nie mogę, ja jestem po, po moim okresie redukcji e, i jestem w tym miejscu, gdzie, bym, gdzie, gdzie chciałem być, gdzie miałem plan być. E, moja waga w poprzednim sezonie startowym wynosiła około sześćdziesiąt pięć kilogramów. Troszkę na plus. Teraz to jest sześćdziesiąt jeden i pół, sześćdziesiąt dwa kilogramy. Zobaczymy, jak będę się z tym czuł, bo, bo tak naprawdę ważniejsze niż, niż sama waga jest to, jaką moc e, możemy wykrzesać na kilogram masy ciała, więc wat, waty na kilogram masy ciała są dużo bardziej istotne niż sama waga. Sama waga niewiele mówi. E, Ale spróbuję w tym sezonie pojeździć na, na tych niższych kilogramach. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie szło. Ale nie jestem, nie jestem dobrym, dobrym eksponatem do, do tego, żeby opowiadać o odżywianiu roślinnym, o diecie wegańskiej, bo, bo jak ktoś usłyszy ode mnie, że jestem weganinem, no to powie: uuu, uuu, słabiutko, nie? Słabo wyglądasz, słabo wyglądasz. Pewnie brakuje ci białka. E, także jeżeli chodzi o białko, tak, tak przy okazji, to e, z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że dużo bardziej istotnym e, składnikiem niż białko, szczególnie w treningu wytrzymałościowym, jest e, Żelazo. Żelazo. E, ja wciągam buraki w każdej formie płynnej, stałej, e, z dodatkiem witaminy C. Bardzo polecam dodawać witaminę C, bo boostuje ona niesamowicie przyswajanie żelaza. Żelazo żelazu nierówne. E, jest żelazo hemowe, jest żelazo niehemowe. E, będę jeszcze o tym mówił. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej na ten temat, zostawiajcie łapki w górę. Zostawiajcie dużo łapek w górę, przydaje się. E, w każdym razie wciągam buraki. Buraki są niesamowicie, dają niesamowitego kopa, jeżeli chodzi o poziom e, czerwonych krwinek. Naprawdę dobrze odbudowują. Kolejna moc roślin. Żelazo przede wszystkim. E, to też pomaga w, w tym okresie redukcji, dlatego że jesteśmy lepiej zregenerowani, lepiej przygotowani do robienia interwałów, do robienia mocniejszego treningu, który nas wytopi. Tyle na dzisiaj e, o, o redukcji, o, o tym, e, o oszczędzaniu wagi. E, cóż, e, śnieg się topi. Już słyszę, jak się topi. Słyszę, jak się topi. Już to czuję. E, niedługo wyjdziemy na zewnątrz. Tymczasem dzięki za oglądanie. Czołem. Hej!